Kalisz jest miastem o niezwykle bogatej historii, która sięga początków drugiego wieku naszej ery, gdy Klaudiusz Ptolemeusz zamieścił Calisię na mapie świata. Wielu badaczy utożsamia tę Calisię właśnie z naszym miastem, z Kaliszem, który mieści się w Wielkopolsce. Ta historia wiąże się przede wszystkim z przebiegiem szlaku bursztynowego, ale również z późniejszymi dziejami, gdy Kalisz był przede wszystkim miastem, w którym spotykało się wielu, wiele kultur, wiele religii i ślady właśnie tego współistnienia odnajdujemy tu do dzisiaj. Mamy mnóstwo zabytków, które warto odwiedzić. Mamy piękną ekspozycję nowoczesną, multimedialną w ratuszu, w samym sercu miasta, gdzie przedstawiona jest ta historia naszego miasta, która, tak jak wspomniałam już, związana jest ze szlakiem bursztynowym. Zwiedzając ekspozycję, podążamy tak naprawdę piwnicami ratusza, odkrywamy sekrety tego obiektu, a następnie kierujemy się przez poszczególne kondygnacje wieży, wkraczając już w teraźniejszość naszego miasta i podziwiając Przepiękną panoramę Kalisza z tarasu widokowego. Zachęcam serdecznie do tego, by właśnie tą ekspozycję odwiedzić, tak żeby w pigułce poznać historię naszego miasta. Kalisz przede wszystkim się rozwija. Jest to miasto, które jest kompaktowe, w którym możemy łatwo przedostać się z jednego punktu do drugiego. Miasto z bezpłatną komunikacją dla swoich mieszkańców. Na podstawie kaliskiej karty mieszkańca można poruszać się autobusami bezpłatnie, a rozkład jazdy został w ubiegłym roku dostosowany do obecnych potrzeb mieszkańców. Tak naprawdę nie był zmieniany przez blisko trzydzieści lat, a obecnie łączy osiedla mieszkaniowe, łączy tereny inwestycyjne z centrum miasta. Wiele obszarów się rozwija, powstają nowe bloki mieszkalne, powstają przede wszystkim nowe drogi i miasto wychodzi naprzeciw tym potrzebom. Tutaj prezydent Krystian Kinastowski wnioskował o to, by Rada Miasta właśnie podjęła tę uchwałę dotyczącą wprowadzenia bezpłatnej komunikacji. Na pewno jest to duża wartość dodana, jeśli chodzi o pobyt, mieszkanie tutaj w Kaliszu. A komunikacyjnie Kalisz cały czas się rozwija. Budowane są nowe drogi i remontowane te, które już istnieją, tak żeby po Kaliszu można było poruszać się w sposób komfortowy. W tej chwili kończy się inwestycja związana z rewitalizacją. Przebudowa głównego rynku jest już właściwie zakończona. Trwa jeszcze, trwają jeszcze prace na ulicy Kanonickiej. Tak naprawdę jest to serce miasta i główny rynek już w tej chwili jest udostępniony mieszkańcom. Nie tak dawno mogli oni korzystać z wielu atrakcji związanych ze świętami Bożego Narodzenia. Były tutaj karuzela, kolejka, były również domki oferujące świąteczne produkty. Był domek Świętego Mikołaja, choinka. W tej chwili już powoli kończy się ten okres świąteczny, zatem zmienia się również główny rynek i możemy oczywiście podziwiać ten teren w całej okazałości. Już niedługo jednak zbliża się Wielkanoc, myślimy już o tych atrakcjach i jak zapowiada prezydent Kalisza Krystian Kinastowski, również atrakcji i dla dużych, i dla małych nie zabraknie. Warto również w tym okresie wielkanocnym, pod koniec marca i na początku kwietnia odwiedzić Kalisz. Będziemy mieli tutaj Naprawdę wiele ciekawych wydarzeń, ale również atrakcji i dla dzieci, i również dla osób dorosłych. Jeśli chodzi o inwestycje, które w tej chwili są realizowane w Kaliszu, to z tych najważniejszych wymienić należy przede wszystkim budowę nowej drogi, połączenia ulicy Księżnej Jolanty z ulicą Budowlanych. To bardzo ważna inwestycja, która wiąże się w przyszłości z udrożnieniem ruchu w tej części miasta i upłynnieniem tego ruchu, ponieważ ulica, ulica Częstochowska jest niezwykle tutaj oblegana, jest jedną tak naprawdę z najbardziej newralgicznych arterii miasta. Ta droga umożliwi właśnie szybki przejazd z okolic ulicy Księżnej Jolanty w stronę ulicy Budowlanych, Polnej i dalej w stronę centrum miasta. Kolejną z ważnych inwestycji, która częściowo już się zakończyła, ale również jej kolejny etap będzie kontynuowany, to budowa przedłużenia szlaku bursztynowego. Przede wszystkim w tym momencie zakończony został już pierwszy etap inwestycji, czyli połączenie ulicy Łódzkiej z ulicą Żwirki i Wigury. Tutaj powstała piękna, szeroka droga, oczywiście chodniki, ścieżki rowerowe, energooszczędne oświetlenie. Oczywiście zieleń również została tutaj uwzględniona, ronda, także tutaj ten przejazd jest jak najbardziej płynny i mamy już ważne połączenie z nowymi, z nowym osiedlem, z wzgórzami Kalisza, gdzie tutaj ten teren również bardzo mocno się rozwija, jeśli chodzi o rynek mieszkaniowy. W tej chwili trwa już postępowanie przetargowe związane z drugim etapem tej inwestycji, czyli połączeniem ulicy Żwirki i Wigury z ulicą Warszawską. Także, tak jak wspomniałam, w Kaliszu oprócz tego, że remontowane są te drogi, z których korzystamy na co dzień, również te mniejsze osiedlowe w ramach programu budowy i przebudowy dróg osiedlowych, to powstają również nowe, które właśnie mają za zadanie upłynnić ruch w mieście, tak żeby łatwiej i w sposób bardziej komfortowy mieszkańcy mogli się przemieszczać z pracy do domu, do szkoły, do centrów handlowych, na tereny inwestycyjne, czy też do kaliskich zieleńców na tereny rekreacyjne. Także o to wszystko Tutaj władze miasta zabiegają, aby te inwestycje kolejne były realizowane i również o dofinansowanie, ponieważ to też ważny aspekt obecnie w pracy samorządu, by pozyskiwać dofinansowanie na te niezwykle kosztowne inwestycje, między innymi związane z drogownictwem. A w tym roku w budżecie miasta przeznaczona będzie rekordowa kwota na inwestycje, bo będzie to blisko sto dwadzieścia sześć milionów złotych. Ta kwota oczywiście może się jeszcze zmienić, ponieważ w ciągu roku również bywa tak, że otrzymujemy dofinansowanie, wówczas ta kwota przeznaczona na inwestycje znowu się zmienia. Jeżeli chodzi o rekreację w mieście, to tutaj w Kaliszu naprawdę można miło, przyjemnie spędzić czas zarówno całymi rodzinami, jak i indywidualnie. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Mamy dwa mm, główne zieleńce, czyli Park Miejski w Kaliszu, jeden z najstarszych parków ogólnodostępnych w Polsce, a także Park Przyjaźni, który kaliszanie nazywają takim kaliskim Central Parkiem. Oba te obszary są również w tej chwili, tam również toczą się inwestycje, są, były prowadzone niedawno prace i również w najbliższych miesiącach będą oczywiście kolejne. W Parku Miejskim przede wszystkim odnawiane są alejki. Pięknie wygląda obecnie wejście do parku od strony teatru, gdzie teatr też jest przecież zabytkiem, jest przepięknie położony. Tak naprawdę w mojej ocenie jest to jeden z najpiękniejszych teatrów w Polsce właśnie z racji swojego położenia w, tuż przy Parku Miejskim i nad rzeką Prosną. Jeżeli chodzi o Park Miejski, to tutaj oprócz oczywiście alejek powstały w ostatnim czasie bulwary. Pierwszy fragment bulwa-, bulwarów nad Prosną, gdzie można odpocząć, gdzie tak naprawdę jest to kolejny obszar, gdzie rzeka jest bardziej dostępna dla mieszkańców. A o tą rekreację na rzece również w Kaliszu nie trudno, ponieważ mamy do dyspozycji rowerki wodne, kajaki. Celebrujemy święto rzeki Prosny każdego roku w sierpniu. Jest to szczególny czas, gdy możemy uczestniczyć w wielu wydarzeniach właśnie związanych z rzeką. Na rzece odbywa się wyjątkowy koncert z udziałem Orkiestry Symfonicznej Filharmonii Kaliskiej.
Również przeprowadzana jest, organizowana jest duża impreza sportowa Calisia Triathlon, która ma już swoich zwolenników i która propaguje, promuje nie tylko Kalisz, nie tylko rekreację na rzece, ale również zdrowy tryb życia. Park Miejski w Kaliszu to także częste miejsce spacerów, to przypomnę bardzo duży obszar, na którym jesteśmy w samym sercu miasta, jednocześnie mamy wokół siebie mnóstwo drzew, krzewów, piękną roślinność, którą również każdego roku miasto uzupełnia. I już w tym roku planowany jest w ramach budżetu obywatelskiego nowy plac zabaw, plac zabaw z prawdziwego zdarzenia, gdzie najmłodsi będą mogli bezpiecznie i w ciekawy sposób spędzać czas. Ta inwestycja przed nami jeszcze w tym roku jest planowana, jest zapisana w budżecie miasta. Jeżeli chodzi o Park Przyjaźni, to tutaj również odnowiono główną alejkę w tym parku. On jest nieco mniejszy, natomiast mieści pięć stawów. Jest to teren niezwykle ciekawy, po dawnej cegielni, w dość urozmaicony sposób ukształtowany. I tutaj mamy między innymi tężnię solankową, mamy również plac zabaw, siłownię zewnętrzną, mamy tutaj boisko do tenisa, mamy boisko do koszykówki, jest to oczywiście wybieg dla psów, a w ostatnim czasie wymieniono tu również siedemdziesiąt latarni, postawiono ławki multimedialne, a także stanowisko, przy którym można naładować hulajnogi elektryczne czy rowery również zasilane energią elektryczną. To miejsce się zmienia, to miejsce będzie dalej stawać się coraz bardziej przyjazne. Park Przyjaźni, jak sama nazwa wskazuje, tutaj każdego roku przy okazji Święta Miasta sadzimy drzewa związane z jubileuszem Kalisza i któregoś z miast partnerskich. W najbliższym czasie planowany jest również budowa kaskady wodnej, także ten teren będzie nadal bardzo ciekawy rekreacyjnie. Można tutaj miło spędzić czas i, i na pewno odpocząć od zgiełku i poświęcić nieco czasu i na rekreację, a także na aktywności sportowe. Do tego bardzo zachęcamy.
Wspomniałam o rekreacji w Kaliszu, oprócz e, oczywiście zieleńców e, mamy też wiele ciekawych obiektów, e, takich jak e, Kaliski Park Wodny. E, Akwapark oferuje szereg atrakcji, są tam i baseny sportowe i rekreacyjne, e, można e, spędzić czas aktywnie. Mamy także e, nowo wybudowaną pływalnię Delfin. Jest to pływalnia e, sportowa, odbywają się tam ogólnopolskie zawody pływackie. To nowoczesny obiekt, który posiada w głównym basenie osiem torów. Jest też mniejszy basen z regulowanym dnem. Można tutaj regulować głębokość, także odbywają się tu zarówno lekcje pływania, jak i akwaerobik. Ten obiekt został uruchomiony w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, także jest nowy, ale już docierają do nas bardzo pozytywne opinie na jego temat. Tak jak wspomniałam, jest dostosowany do tego, by odbywały się tu profesjonalne zawody pływackie i tak też jest. W, nie tak dawno mieliśmy tam między innymi zawody organizowane przez Polską Olimpijkę Otylię Jędrzejczak. Także tych obiektów w Kaliszu rekreacyjnych również jest sporo, ale do Kalisza można dostać się zarówno własnym transportem, jak i koleją. Mamy tutaj oczywiście dworzec kolejowy, który też został jakiś czas temu przez P K P wyremontowany. Tuż przy dworcu znajduje się parking właśnie dla osób korzystających z tej formy transportu. W pobliżu jest też centrum przesiadkowe. Tam mieści się siedziba Kaliskiej Spółki Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej, czyli P K S. Jest też w, całkiem blisko dworca galeria handlowa i oczywiście przystanki autobusowe, ponieważ komunikacją miejską bezpośrednio z dworca można dostać się do centrum i do poszczególnych obszarów Kalisza, tam w te rejony, które chcielibyśmy odwiedzić, a przede wszystkim do centrum, gdzie skoncentrowane są właśnie zabytki i gdzie mieści się ratusz i ekspozycja multimedialna przedstawiająca dzieje miasta.
Serdecznie zachęcam właśnie do wizyty w najstarszym polskim mieście, mieście o najstarszej metryce pisanej, które ma wiele do zaoferowania zarówno dla całych rodzin, jak i turystów, którzy przybywają indywidualnie, czy też grup, które chcą odwiedzić Kalisz i skupić się na poszczególnych aspektach z dziejów miasta, czy też z tego, co miasto oferuje obecnie. Na pewno warto przyjechać tutaj wtedy, gdy odbywają się największe imprezy w mieście, największe wydarzenia kulturalne. W czerwcu Kalisz każdego roku świętuje, przypominając o rocznicy nadania praw miejskich. jedenastego czerwca to ta główna data związana z obchodami tego święta. Wokół tej daty odbywa się mnóstwo imprez kulturalnych, turystycznych, sportowych. Każdy z pewnością może wybrać coś dla siebie. W Kaliszu organizowane są też wielkie koncerty. W ostatnim czasie mieliśmy koncert zespołu Myslovitz w Hali Arena. Było to spotkanie noworoczne Kaliszan w zupełnie innej niż dotychczas odsłonie, dostępne dla wszystkich mieszkańców, dla przyjaciół naszego miasta. Na rozpoczęcie wakacji, na zakończenie wakacji odbywają się wielkie koncerty dla młodzieży, na których występują gwiazdy w ostatnim czasie, takie jak Young Igi czy Oki. To z pewnością wykonawcy znani młodzieży i nie tylko. Na pewno warto odwiedzić Kalisz w sierpniu, gdy odbywa się święto rzeki Prosny z przepięknymi koncertami plenerowymi, ze sceną na rzece i z wielką imprezą sportową, o której już wcześniej wspomniałam, czyli Calisia Triathlon. Kalisz oczywiście jest silnie związany ze sportem. Mamy tutaj także świetną drużynę piłki ręcznej, drużyny i męską, i żeńską, drużyny również siatkarskie, ale też znakomity K K S Kalisz, który w ubiegłym roku odniósł wielki sukces podczas Pucharu Fortuna Pucharu Polski. Jesteśmy oczywiście dumni z naszych sportowców i zachęcamy także gości do tego, by uczestniczyli w wydarzeniach sportowych, które zawsze wiążą się z mnóstwem emocji, pozytywnych emocji oczywiście. Warto zatem jeszcze przed wizytą w Kaliszu skontaktować się z informacją turystyczną, do tego zachęcam, aby dowiedzieć się, co aktualnie dzieje się w mieście, dokąd warto pójść. Kalisz to przede wszystkim miasto otwarte, miasto, które Związane jest z, mocno ze swoją historią. Miasto, które pokazuje swoją historię w sposób nowoczesny. Tak jak wspomniałam, multimedialna ekspozycja w ratuszu przyciąga każdego roku mnóstwo turystów, gości, ale również samych kaliszan, którzy chętnie uczestniczą w wydarzeniach tematycznych związanych między innymi z konkretnymi momentami w dziejach Kalisza. Tak jak mieliśmy to, tak jak ostatnio zorganizowaliśmy spotkanie związane z obrazem Rubensa, Zdjęcie z krzyża, który pięćdziesiąt lat temu zniknął z kaliskiej katedry. Proponowaliśmy wówczas zwiedzanie najstarszych kaliskich świątyń, a także ciekawą dyskusję w ratuszu. I oczywiście zwiedzanie ekspozycji, wejście na taras, na taras widokowy dla osób, które, które były tym zainteresowane. Warto zatem zorientować się, co dzieje się w mieście, z czego, z jakich atrakcji warto skorzystać. Zapraszamy serdecznie do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Tutaj bardzo szeroko informujemy o mieście. Kalisz, dopisz swoją historię to mm, oficjalna nazwa naszego, naszej strony właśnie w serwisie Facebook. E, Oczywiście prezydent Krystian Kinastowski e, bardzo szeroko informuje o e, tym, co dzieje się w mieście, o tym, jakie inwestycje są prowadzone, jakie inwestycje są w planach. E, A te plany są e, naprawdę bardzo mm, ważne dla naszego miasta, ale również dla turystów, którzy będą Kalisz odwiedzać. W najbliższej przyszłości planowana jest budowa siedziby Filharmonii Kaliskiej. To bardzo ważna inwestycja. W tej chwili już przygotowany został program funkcjonalno-użytkowy. W oparciu o ten dokument powstanie projekt i wybudowana zostanie nowoczesna siedziba Filharmonii, która będzie stanowiła takie kaliskie centrum kulturalno-biznesowe. Będzie to obiekt, który przede wszystkim będzie służył kaliskim filharmonikom. Będą odbywały się tam koncerty. W tej chwili orkiestra korzysta z auli przy ulicy Nowy Świat, ale niebawem, gdy już przygotowany zostanie projekt, wyłoniony wykonawca, to powstanie, myślę, niezwykle atrakcyjny budynek i, i będzie to oczywiście ważny, ważne miejsce, jeśli chodzi o kulturę w Kaliszu. Powstanie niezwykle Mocna taka oś łącząca główny rynek, przebudowany główny rynek poprzez wyremontowaną ulicę Kanonicką, zrewitalizowany obszar, dalej Planty, nowy rynek, który również miasto zamierza przebudować. Dalej ulicą Majkowską będzie ta linia prowadzić do nowoczesnej filharmonii i oczywiście tego centrum kulturalno-biznesowego. Także myślę, że cały czas w Kaliszu będzie się wiele działo, jeśli chodzi o inwestycje. Tak naprawdę długo by opowiadać o tym, ile jest tych planów. Wśród nich jest także Centrum Sportowo-Rekreacyjne na terenie osiedla Szczypiorno, gdzie powstaną profesjonalne hale do tenisa ziemnego wraz z całym zapleczem administracyjno-technicznym. Także Kalisz będzie na pewno nadal się rozwijał. Zachęcamy serdecznie do tego, by odwiedzić nasze miasto i przekonać się na własne oczy o tym, jak Kalisz wygląda, co ma do zaoferowania. Zapraszamy i czekamy na Państwa.